Jak, Gracjan, czujesz się po tym zwycięstwie?
Na pewno bardzo fajnie, ale nie spoczywamy na laurach i będziemy jeździć dalej.
Jak się jeździło te wszystkie biegi? Trzy wygrałeś, jeden, drugie miejsce?
Myślę, że bardzo fajnie. Nie byłem jakiś wolny, ale mogło być lepiej ze startu.
No właśnie, na startach nie byłeś do końca szybki, ale udawało się na dystansie trochę powalczyć.
Myślę, że tak.
Wspierasz się wspólnie z Sebastianem, jedziecie razem, czy tutaj każdy swoje?
No tak, na pewno jak wygrałem swój pierwszy bieg, to na pewno pogratulował mi i to fajnie, też go wspieram, jak mogę.
Fajnie się jeździło na ostrowskim torze przed ostrowską publicznością?
Myślę, że tak, fajnie, na pewno był duży stres, ale myślę, że dałem radę.
Turniej Zaplecza Kadry, ale sama śmietanka tutaj do Ostrowa przyjechała.
No tak, no raz, że mamy za chwilę tutaj srebrny kask i nie chciałem, żeby ktoś był pokrzywdzony brakiem możliwości potrenowania. Uważam, że zawody bardzo pożyteczne. Może kilkanaście fajnych wyścigów, także no pożytecznie spędzony czas w Ostrowie.
No właśnie, pod kątem Ostrowian, bo oni dzisiaj też nie do końca. Ostatnio Sebastian Szostak wygrał w Rawiczu, dzisiaj troszeczkę gorzej Ostrowianie się prezentowali. Zaskoczony był pan tym?
Zawsze miał ten sam wygrywać, <laughs> to byłoby dziwne. No cóż, no myślę, że raz, że stawka, no bo jednak kadrowicze też tutaj swoje zrobili. Dwa, że no tor dzisiaj pewnie też troszeczkę inny niż zwykle, to jakby tam nikogo nigdy nie tłumaczy, no ale może tutaj wśród młodych trochę bardziej to miało znaczenie. No i chyba tyle. No, myślę, że dla każdego, każdy dzisiaj mógł z tego wyciągnąć dla siebie pozytyw.